Cześć. Chciałem Ci pokazać, jaka istota demoniczna stoi za kultem maryjnym.
Super, że o Matce Bożej mówi się coraz więcej na TikToku. Ja bym proponował tylko, żebyśmy zamiast sięgać do Wikipedii, to sięgnęli do Pisma Świętego, czy nawet do tradycji Kościoła, ale zacznijmy może od Pisma Świętego. Rozumiem, że jest jakiś niepokój związany z tytułem, który się nadaje Maryi, że ona jest Królową Niebios. I teraz tak, żeby zrozumieć ten tytuł, zabawmy się w małego detektywa. Po pierwsze, Ewangelia według świętego Mateusza. Tam, kiedy jest opis narodzenia Jezusa, to autor Ewangelii pisze w następujący sposób. Pierwszy rozdział, 23 werset. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Autor tej Ewangelii sięga tym cytatem do księgi Izajasza. Idziemy więc dalej po tropach. Jesteśmy w 7 rozdziale Izajasza od wersetu 10. I tam jest powiedziane między innymi w ten sposób. I wtedy Pan przemówił do Achaza tymi słowami: proś dla siebie o znak od Pana, Boga Twego, czy to głęboko w Szeolu, czy wysoko na górze. Pamiętamy, jakiś znak z wysoka. Dalej, 13 werset. Wtedy rzekł Izajasz: słuchajcie więc, domu Dawidowy, czy mało wam uprzykrzać się ludziom, iż uprzykrzacie się także mojemu Bogu? Oto Pan sam da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna. I nazwie go imieniem Emmanuel. Jest powiedziane o tym najpierw, że jest jakiś znak z wysoka, że Panna pocznie i porodzi syna i że będzie on miał imię Emmanuel. Dalej, jako detektywi łapiemy ostatnią księgę z Pisma Świętego, czyli Apokalipsę. I tam jest opis bardzo tajemniczy o pewnej niewieście. I Apokalipsa mówi w następujący sposób. Jesteśmy w 12 rozdziale. Wtedy wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce, księżyc pod jej stopami. Na jej głowie korona z gwiazd 12. Jest brzemienna i woła, cierpiąc bóle i męki rodzenia. I porodziła syna mężczyznę, który wszelkie narody będzie pasł rózgą żelazną. Co jest tam powiedziane? Że jest niewiasta, która jest znakiem na górze, że jest brzemienna i że porodziła. Co było powiedziane u Izajasza? Jest znak na górze, panna pocznie i porodzi syna. Co jest powiedziane w Apokalipsie? O tej niewieście obleczonej w słońce? Jest znakiem na górze, jest brzemienna, porodzi syna.
Co więc mówią nam autorzy ksiąg natchnionych? Ewangelia według świętego Mateusza mówi nam, Maryja jest matką Emanuela, tą, którą zapowiada Izajasz. Izajasz mówi, że to jest królowa z wysoka, że jest znakiem, że jest brzemienna i że porodzi syna. Apokalipsa mówi o tym, że jest niewiasta, która jest matką Emanuela, która jest znakiem z wysoka, która jest brzemienna i która porodziła syna. Co to oznacza? Że Maryja jest królową nieba. Więc kiedy my mówimy o tym i czcimy Maryję, to nie mówimy o żadnej Asztarte, nie mówimy o żadnej jakimś demonie. Czerpiemy z Apokalipsy, czerpiemy z Ewangelii według świętego Mateusza, czerpiemy z Izajasza, żeby powiedzieć, że Maryja jest matką Emanuela, że Maryja jest matką Boga z nami.